Tę taktykę, mamy nadzieję, perfekcyjnie. Natalia Kaczmarek, biec swoje. Holmes ze Stanów Zjednoczonych na pewno będzie bardzo szybka, ale jeszcze szybsza Nasser i Paulino zapewne dogoni Natalię. No i co z tego? Ostatnie 100 metrów to jest klucz. Nasser prowadzi, Paulino. Natalia jest w okolicach trzeciej pozycji, może czwartej. Za chwilę półmetek tego biegu i bardzo dobrze. Natalia biegnie swoje, Paulino dogania Nasser. Nasser, Paulino na trzecim miejscu Natalia. Dobrze biegnie Rhasidat Adeleke z Irlandii. Za chwilę ostatnia prosta, Paulino daleko z przodu. Natalia jest czwarta, teraz ostatnia prosta. Natalia ma jeszcze olbrzymi zapas. Jeszcze jest w stanie wywalczyć ten medal. Natalia Kaczmarek, mamy medal, mamy brąz. Paulino pierwsza, druga Nasser, a trzecia Natalia Kaczmarek, 48,95.
95.
Po raz trzeci w karierze poniżej 49. Mamy wreszcie medal. Mamy medal, dziękujemy Natalio. Rekord olimpijski pada tymczasem, bo Paulino osiąga rezultat 48,17, czyli Natalia znów pokonała Adeleke, Adeleke znów za Natalią na czwartym miejscu, jak na Mistrzostwach Świata i ostatnich Mistrzostwach Europy. Natalia Kaczmarek brązową medalistką olimpijską. To jest wiadomość dnia. To jest wiadomość całych zawodów lekkoatletycznych na igrzyskach. Dla Polski oczywiście wiadomość najważniejsza.
Dogoniła ją Paulino, chyba na 200 metrze. Natalia nie dała się tam podkręcić. Biegła cały czas swoje do 300, żeby czasem jej nie odcięło. Ona jest brązową medalistką olimpijską. Lekkoatletyka się otworzyła. Jest pierwszy medal, na który czekaliśmy. Medal brązowy, medal historyczny, bo to musiało ponad 40 lat upłynąć, żeby to się stało.
Bije rekord Marii José Perek z Atlanty 48,25, Nasser 48,53. Baliśmy się tej reprezentantki Bahrajnu, ale Natalia znów pokonała Adeleke, Adeleke znów za Natalią na czwartym miejscu, jak na Mistrzostwach Świata i ostatnich Mistrzostwach Europy. Natalia Kaczmarek brązową medalistką olimpijską. To jest wiadomość dnia. To jest wiadomość całych zawodów lekkoatletycznych na igrzyskach. Dla Polski oczywiście wiadomość najważniejsza.
Dogoniła ją Paulino, chyba na 200 metrze. Natalia nie dała się tam podkręcić. Biegła cały czas swoje do 300, żeby czasem jej nie odcięło. Paulino poszła straszliwie. 48,17 to tempo, którego Natalia nie była w stanie utrzymać. I to jest to doświadczenie.
Bo zawsze tak się dzieje, że jak dogania cię zawodnik, próbujesz biec jego rytmem, ale to mogłoby zgubić Natalię na ostatniej prostej, a ona pobiegła swoje, na tej ostatniej prostej zachowała siły po raz kolejny.
Znamy styl Natalii, znamy jej taktykę, znamy przygotowanie. Widzimy, jak biegnie i po prostu jesteśmy spokojni, że ten medal będzie, a i tak przeżyliśmy to. Irena Szewińska miała przewagę z górą sekundy i 0,2 nad drugą zawodniczką. Natalia musiała wykuć w skale tę swoją drogę na podium. Zmieniają się czasy, świat goni, a Natalia jest wspaniała, bo wszystko, co z trudem zdobyte, a ten medal przyszedł niełatwo, jest tym bardziej cenne. Marileidy Paulino i reprezentantka Bahrajnu Nasser. Ją znamy z Mistrzostw Świata 2019, Paulino znamy, no same dobre znajome. Dla Natalii Kaczmarek to jest skompletowanie wszystkiej barwy medali olimpijskich. Pan Luis Mahia Oviedo, członek Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, będzie jednym z wręczających medale, a obok niego Ximena Restrepo, znakomita przed laty biegaczka, finalistka i medalistka, a przed nami te chwile wzruszające. Trzeci medal kompletuje barwy medali na igrzyskach, bo złoto w sztafecie mieszanej w Tokio, bo srebro z koleżankami w Tokio, a teraz samodzielny brąz. Trochę na pewno inaczej smakuje niż medale drużynowe, zbiorowe. Dla lekkiej atletyki polskiej to medal niezwykle cenny, bo medal pierwszy, być może nie ostatni na tych igrzyskach, ale pierwszy. To zresztą medal numer 67 polskiej lekkiej atletyki na Igrzyskach Olimpijskich, bo też lekkoatletyka przynosi nam najwięcej medali. To prawda. Nasz siódmy medal, dwa inne mamy w powietrzu, siatkarzy oraz naszej wspaniałej pięściarki. Czy dobrniemy do 10, do tej liczby, która w XXI wieku najczęściej towarzyszyła polskim sportowcom olimpijskim? Dla Natalii jest to chwila wyjątkowa. Pozdrawiamy jej rodzinę, rodziców, rodzeństwo. Pozdrawiamy trenera Marka Rożeja. Widzieliśmy, jak łzy leciały mu z oczu już za linią mety, kiedy Natalia przekraczała ją na trzecim miejscu. A jak mówił Pawlak w filmie Sami Swoi, płacz Kiedy prawdziwy chłop płacze, to jest wielkie święto, więc Marku drogi, nie żałuj sobie. My wszyscy sobie też nie żałujemy.
Płacz.
Zupełnie inną sprawą są łzy niewieście. One mają coś z poezji. Na nie patrzymy my mężczyźni z jeszcze wielkim wzruszeniem i podziwem, bo trzeba przyznać, że to panie trzymają nas na tych igrzyskach. Nasz dotąd jedyny złoty medal jest zasługą Aleksandry Mirosław. Większość medali, które tutaj zdobywałem, to medale pań. Takie czasy. Bądźmy zatem wdzięczni naszym paniom. Gratulujemy Natalii Kaczmarek, że w tej bodaj jednej z najtrudniejszych Salwa Eid Naser też roni łzy, też płacze.
Też płacze. A dla Natalii to też rok szczególny. Również pogratulować należy Konradowi Bukowieckiemu, który za chwilę będzie towarzyszem jej życia.
Męż.
Bo mężem, bo w tym roku, po prostu mężem, bo w tym roku drugie ważne wydarzenie, wtedy kiedy będzie trochę wolnego od treningu, od biegania, od sportu, od świętowania sukcesów, to staną na ślubnym kobiercu.
Po prostu. Cudownie. Życzymy młodej parze szerokich torów, nigdy nie pod górę, a być może przez płotki, tak sobie pomyślałem, może Natalia w tej drugiej części kariery jeszcze zmieni specjalność na specjalność płotkarską, ale to zupełna fantazja.
Myślisz? Nie, chyba nie.
<laughs> Potrzebna jest nam jak powietrze w sztafecie. Marileidy Paulino, wicemistrzyni olimpijska, stała się mistrzynią, pobiła rekord olimpijski. Nikt w historii igrzysk nie przebiegł dystansu jednego okrążenia szybciej niż ona. 48 sekund i 17 setnych. Jest w tej chwili na pewno najlepsza na świecie i nie sądzę, że gdyby tu była McLaughlin czy Femke Bol, byłyby w stanie z nią wygrać. Hymn Dominikany przed nami, ale my możemy zanucić: jeszcze Polska nie zginęła.
Natalia Kaczmarek, nasza jedynaczka na olimpijskim podium lekkoatletycznym. 305 to jest liczba naszych medali olimpijskich. Czy będziemy mieli 10? Oto jest pytanie. Na razie są zdjęcia, jest radość, są łzy, są gratulacje. Wszystko jeszcze nieskończone, chociaż ten rozdział 400 metrów pań i medal Natalii Kaczmarek stały się już faktem.